Ja nie za bardzo lubię prasować, powiem, przyznam wam szczerze, że to jest chyba jedyna taka rzecz, za którą nie przepadam.
Mój dalszy temat dotyczy twojego domu, który ostatnio pokazałaś na swoim Instagramie i na przykład ty, jako tam taka perfekcyjna, można powiedzieć, pani domu, sprzątająca i tak dalej, czy faktycznie tak się odnajdujesz w tych obowiązkach domowych, czy na przykład masz kogoś, kto pomaga ci? Nie mówię tutaj o ukochanym, tylko na przykład jakaś pani sprzątająca albo ktoś, kto to wszystko ogarnia, jak ty jesteś w pracy.
Wiesz co, jak pracowałam intensywnie, to tak rzeczywiście miałam taką panią, moją kochaną Jasię, która pomagała mi to wszystko ogarniać. No wiesz, ja wtedy wracałam z trasy do domu na dosłownie 2-3 dni, więc jakby ten czas wolałam spędzić z dzieckiem, zabrać ją gdzieś, niż po prostu sama prasować od rana do wieczora, prać i tak dalej, no bo fizycznie się tego nie da zrobić, ale nawet psychicznie człowiek po prostu chce odpocząć, tak? Jeżeli chodzi teraz, czasami jeżeli mam jakiś tam natłok obowiązku, bo ja nie za bardzo lubię prasować, powiem, przyznam wam szczerze, że to jest chyba jedyna taka rzecz, za którą nie przepadam. Mogę pranie zrobić i tak dalej, przygotować te ubrania do prasowania, ale jeżeli chodzi o prasowanie, zrobię to, zmuszę się, jeżeli mam czas, ale to jest taki chyba jedyny element w domu, którego nie lubię robić. Ale jeżeli chodzi o sprzątanie, no słuchajcie, no nie da się też, ja nie wiem, żeby utrzymać dom w takim porządku, no to ja bym musiała chyba mieć na co dzień panią, która by przychodziła i od rana do wieczora spędzała ze mną czas i jak ja ugotuję, no to bym po mnie od razu sprzątała, więc sprzątać trzeba umieć i trzeba dbać. No nie wyobrażam sobie, że nie wiem, coś by spadło na podłogę, ja bym tej podłogi nie zmyła, tak? No bo jednak ta higiena osobista jest bardzo ważna, szczególnie jak są dzieci w domu. Więc jakby tu ja nie mam dwóch lewych rąk, ja uwielbiam gotować, uwielbiam dbać o dom, uwielbiam spędzić w nim czas, chociaż już bym chciała wrócić do pracy na pełnych obrotach, naprawdę. Bo chyba bardziej dom cieszy, jeszcze bardziej, jeżeli właśnie się tęskni za nim i to sprawia tak ogromną przyjemność, gdy wracasz po tych kilku dniach z trasy i w końcu możesz położyć się do swojego łóżka, na swojej kanapie, włączyć telewizor, przytulić się z rodziną. Także no, mam nadzieję, że takie czasy wrócą, chociaż i tak to robimy. Cześć kochani, z tej strony Madzia z zespołu Piękni i Młodzi. Bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania Jastrząb Post. Buziaczki.